Nazywam się Piotr Piotrowski, jestem astrologiem, z wykształcenia filozofem, a także prezesem Polskiego Towarzystwa Astrologicznego, autorem wielu książek i publikacji poświęconych astrologii i historii astrologii, a także wykładowcą astrologii, nauczycielem astrologii w Szkole Astrologii Polskiego Towarzystwa Astrologicznego, która już od nieprzerwanie fun- fun- funkcjonuje od jedenastu lat. I mam przyjemność przedstawić Państwu przebieg planet, czyli to, co się będzie działo w nadchodzącym tygodniu, czyli w dniach szesnastego do dwudziestego drugiego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Całą taką właśnie planetarną kolorystykę tygodnia, która no, teraz się właśnie w tym, w tych naj, najbliższych dniach zapowiada bardzo, no nie tylko dynamicznie, prawda, ale jakoś też chciałoby się powiedzieć nawet groźnie, dlatego że jesteśmy właściwie w przededniu zaćmienia Księżyca, które będzie miało miejsce w środę i to jest zaćmienie wprawdzie częściowe, ale jednak, ale jednak jest to zaćmienie, czyli to jest układ, no to jest towarzysz, to jest pełnia Księżyca po prostu połączona z zaćmieniem w znaku wodnych ryb, prawda? No i ten wodny, ten, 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 ten wodny znak ryb tutaj wydaje się być bardzo taki no, no znamienity i wszystko jakoś kulminuje, prawda, w tą właśnie stronę. I to, to jest, to, to jest jedna jakby taka rzecz, która tutaj nam w taki no, sposób będzie towarzyszyć i, od, i której też będziemy jakoś podlegać. A druga sprawa to są konfiguracje Słońca, które, które to Słońce zmierza w niedzielę do wyjścia ze znaku Panny i wejścia do znaku Wagi, czyli rozpoczyna jednocześnie nową porę roku. Ale zanim to Słońce wyjdzie z tego znaku Panny, to utworzy, to, to utworzy aspekty właściwie z wszystkimi tak zwanymi planetami transpersonalnymi, czy też tymi transsaturnowymi, Uranem, Neptunem i Plutonem, co też pokazuje, że tutaj będą miały miejsce, no, może, no, może jakoś dziejowe zmiany, ale w każdym razie no, takie, takie momenty tutaj nas czekają, które będą jakoś takie no, wzorcowe, prawda, dla, dla jakichś zdarzeń, że to nie będą takie zwyczajne sobie, prawda, jakieś takie coś, co przyszło i, i, i poszło, tylko raczej coś, co tutaj nas przynajmniej na ten następny kwartał bardzo mocno jakoś no, umocuje, prawda, w tym takim nowym zupełnie tutaj trendzie. Ale zanim to nastąpi, no to mamy właśnie pełnię Księżyca, która, e, która jest położona, do której do, dochodzi w znaku ryb. E, Ta pełnia, no jak Państwo widzicie, tu jest w znaku ryb jeszcze w koniunkcji z, Nep- z Neptunem, czyli to jest opozycja po prostu Słońca, Słońca i Księżyca. Każda pełnia jest takim momentem krytycznym w tym cyklu, prawda, jakoś tutaj lunar, lunarnym. No sam fakt, że to, do, że to ma miejsce w znaku wodnym, czyli w znaku ryb, no to to może wprost, prawda, jakoś no nieraz sugerować, prawda, czegoś wska- wskazywać po prostu na jakieś, prawda, wezbranie wód, czy jakiś, jakiś po prostu powódź.
I to może być na różnych poziomach, zresztą ta powódź może być dosłowna, tak jak mamy to teraz miejsce tutaj w, w naszym kraju na południu, albo też taka powódź, że po prostu będziemy zalewani przez różne uczucia, emocje, lęki, obawy, nadzieje, ale też takie właśnie iluzje i takie no, wyobrażenia, prawda, jakoś chciałoby się powiedzieć takie no, no właśnie jakoś iluzyjne, czy takie, no, które nas od, odrywają jakoś od rzeczywistości i to i, i skłaniają do pewnych, nie wiem, poświęceń, wyrzeczeń tego, co gdzieś no, może nam się wydawać, że musimy robić, że jesteśmy jakoś skazani na to. I to jest sama ta pełnia, prawda, jakoś tutaj w tym znaku ryb jeszcze połączona właśnie z, z Neptunem. A do tego ta pełnia to jest po prostu tak zwane częściowe zaćmienie Księżyca, jedno z najsłabszych, z takiego, z takiej rodziny Saros sto osiemnaście, która się zaczęła w roku tysiąc sto piątym, więc dawno, dawno temu i jeszcze trochę, jeszcze, i, i, i jeszcze trochę potrwa. I to jest taki, by, to, to zaćmienie jest, samo zaćmienie, prawda, jest czymś takim, no, w, już jakby pokazuje pewną, pewny, pewien dramatyzm, prawda, jakoś sytuacji. I to znaczy, że jeżeli mamy teraz zaćmienie Księżyca, to następny, następna lunacja, czyli następny nów, prawda, który będzie miał miejsce, to będzie to po prostu zaćmienie Słońca, czyli wchodzimy jednocześnie w taki w tej chwili no właśnie ważny korytarz zaćmień, w którym tutaj się różne, no atmosfera jakby może być taka no, naenergetyzowana, żeby nie powiedzieć jakoś zawilgocona, prawda, różnymi uczuciami, emocjami, ale też właśnie tą dosłownością, prawda, jakoś tutaj wody. To, to sam fakt, że ten księżyc tutaj w pełni i w tym zaćmieniu, prawda, ma jeszcze jest w koniunkcji z Neptunem, no, z władcą, prawda, mórz i oceanu, więc no, astrologia wydaje się być taką dziedziną, która z, z jednej strony coś pokazuje w taki nieraz bardzo metaforyczny i jakiś no, symboliczny sposób, a nieraz po prostu, tak jak tutaj Państwo to widzicie, wprost no, jakby dosłowny, prawda, jakoś. I do tego jeszcze wszystkiego, nie dość, że to jest pełnia, prawda, w tych, w znaku ryb razem z tym, z tym Neptunem, władcą, prawda, tych mórz i oceanów, to dodatkowo jeszcze właśnie to jest to zaćmienie, to dramatyczne, prawda, bo wszystkie te zaćmienia mają jednak taki, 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 taki posmak jakby, czy taką, taką gdzieś stwarzają taką atmosferę, czy też, że przynoszą takie zdarzenia, które są jakoś nieodwracalne, nieodwołalne, nic nie można z tym, prawda, jakoś zrobić, one są w jakiś sposób, no taki, no, prawda, konieczny wręcz taki, no drama, dramatycznie konieczny, że tutaj no po prostu zapowiadają pewne rzeczy, na, na które my też nie mamy wpływu i w związku z tym też ta pełnia jakoś tutaj połączona z tym zaćmieniem, no jakby może nas trochę redukować do takiej, takiej bezradności, prawda, jakoś wobec właśnie na przykład żywiołu, czy w ogóle też wobec tutaj naszych, prawda, jakoś we, tych naszych wewnętrznych też jakoś żywiołów, bo to przecież może mieć różne, różne po, po poziomy jakoś takiego manifestowania się. I do tego jeszcze wszystkiego ten księżyc to jest, mówimy o tym, że to jest super księżyc, czyli po prostu on jest w perygeum, co świadczy o tym, że Lilith, czyli ten punkt, który tutaj jest, który jest z kolei apogeum orbity księżyca, gdzie on jest najdalej położony od Ziemi, no to księżyc jest tutaj w opozycji do tego punktu, czyli po, po, no, czyli po prostu jest w perygeum, on jest tam szybki, to jest jego taka, taka cecha, więc te zmiany, które tutaj ta pełnia będzie przynosić, one też będą bardzo szybkie. Dodatkowo jest to w znaku zmiennym, prawda, czyli też no to różne tutaj co chwilę mogą jakby następować okoliczności. No i właśnie jest, będzie się na niebie wydawał, przez to, że jest perygeum, będzie się wydawał, prawda, jakoś większy, no bo on po, no, będzie po prostu bliżej, bliżej nas. Więc jakby ten wpływ tej całej lunarności jakby na nas, czyli ten księżyc, który też jest no, w astrologii ptolemejskiej, zwłaszcza mówimy o tym, że księżyc jest, prawda, wilgotny, zimny i wilgotny, prawda, czyli po prostu też ma związek jakoś z wodą, z tą płodnością. No tu jest ewidentnie, prawda, jakiś tego nadmiar po prostu. I do, do tego jeszcze fakt, że tu jest, że, że tutaj mamy Saturna w domu siódmym i wszystkie te pełnie, no jak znamy, jak astrologowie niektórzy powiedzmy znają dawne teksty, no to, no to wiedzą, że jeżeli jest pełnia i w tej pełni, w tym horoskopie pełni jeszcze dodatkowo jest księżyc właśnie na descendencie, czy jakoś w domu siódmym, znaczy nie księżyc, tylko Saturn, jakiś malefik, prawda, no to to pokazuje też dramatyzm tej, tej że to, że to z tego nic tutaj dobrego nie, nie będzie. I to jest ciekawe, że ten Saturn w domu siódmym nie jest, w każ- nie jest na całym świecie, tak, tylko po prostu to jest w tej naszej tutaj szerokości geograficznej, czyli, czyli w tym, co tutaj teraz się dzieje. Ta pełnia, czyli to zaćmienie zarazem częściowe i ten księżyc właśnie w apogeum będzie miał miejsce, to, by, to będzie miało miejsce w środę, dokładnie o godzinie czwartej trzydzieści sześć będzie pełnia, a o godzinie czwartej czterdzieści pięć będzie zaćmienie. Ono będzie widoczne, księżyc będzie nisko, nisko na horyzoncie, więc w naszej szerokości geograficznej będziemy go mogli oglądać, ale właśnie w takich tych godzinach no bardzo wczesnorannych. I w tym samym czasie, kiedy, kiedy tutaj ten właśnie, kiedy dojdzie do tej, do tej, do tej pełni, jednocześnie Merkury utworzy właśnie opozycję do tego Saturna w domu siódmym, pokazując też taki, no z jednej strony, prawda, jakoś taki konflikt, no bo tu jest Merkury, który jest w swoim znaku, prawda, on, on jest tutaj w opozycji do Saturna, więc jest jakiś rodzaj czy, no, presji, czy jakiegoś takiego w tej, w tej chwili, prawda, jakiegoś zawężenia swojego myślenia i tych swoich sił intelektualnych, prawda, na to, żeby przeciwdziałać, no, na przykład tym skutkom, prawda, ogólnie tego, tego właśnie tych, tych zaćmień, które tutaj, no, tak jak powiedziałem, tu wchodzimy, prawda, w ten, w ten czas właśnie, w ten korytarz, prawda, taki no, szczególnie trudny i taki, no, że musimy być bardzo ostrożni, żeby nie podejmować w tej chwili żadnych strategicznych decyzji jakoś w swoim życiu, które mogą, mogłyby by, by mieć, prawda, jakieś takie konsekwencje. Tylko trochę, no tak jest, że to jakby płynąć, prawda, z takim nurtem zdarzeń i zarazem, prawda, być bardzo czujnym i ostrożnym na te, na te, na te, żeby móc, prawda, być dobrze skoncentrowanym, jakoś tak umocowanym, prawda, też jakoś tutaj w sobie, żeby zawsze znaleźć jakieś, no, racjonalne rozwiązanie z tej sytuacji. I tu, ponieważ to jest Merkury, który jest jednocześnie władcą ascendentu tego horoskopu tutaj pełni, bo tutaj ta Merkury jest w znaku Panny, którym włada i ascendent, i ascendent również. No to jakby to, to jest taki, no powiedzmy, jasny punkt tej całej pełni, że jednak tutaj no, nie stracimy zupełnie rozumu, mimo że nas tutaj będą różne rzeczy zalewały. Oczywiście ta pełnia, na, na tą pełnię, na, na, to, na to zaćmienie księżyca w szczególny sposób będą wrażliwe osoby właśnie nie, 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 nie tylko spod znaku ryb, ale także spod znaku panny, strzelca, bliźniąt, prawda, no bo to są te właśnie znaki zmienne. Mówię tak bardzo ogólnie, bo to ktoś tam może mieć ascendent, księżyc, jakieś tam inne elementy horoskopu, ale no tu gdzieś to będą, tu się będzie to rozładowywać, prawda, ta energia taka, taka no właśnie dynamiczna i taka trochę też jakoś może um, dramatyczna. To jest środa, osiemnastego września w godzinach no właśnie takich no przed wschodem słońca, to jest czwarta czterdzieści pięć, jest zaćmienie, dziesięć minut, dziewięć minut wcześniej i jest pełnia. I to jest środa, prawda? I to całe jakby ten cały, ten, ten, te wszystkie, prawda, te układy tutaj no zmierzają jakby do tego rozładowania się właśnie jakoś tutaj w środę, czy takiego no też jakoś, można powiedzieć, początku. I to o tyle jeszcze nadaje jeszcze tej dramaturgii jakby temu wszystkiemu, ponieważ to jest ostatnia lunacja, czyli ostatni, ostatni ten nów albo pełnia przed wejściem Słońca w kolejny znak kardynalny, czyli, czyli, czyli właśnie w znak wagi. To będzie miało miejsce w niedzielę. I tym samym jakby ta pełnia też jest, to jest taka no pełnia, że tak powiem, kwartału, prawda, która zapowiada też tą właśnie tutaj jesień, która no pod pewnymi względami zapowiada się jakoś właśnie, no chciałoby się powiedzieć, trochę dramatycznie. Czy jakoś tak, no, że tutaj stracimy jakby takie, taką właśnie umiejętność jakoś no, nadążania, prawda, za pewnymi rzeczami. I potem jest czwartek, czwartek, kiedy Słońce, które tu jest właśnie pod koniec znaku, pod koniec znaku Panny, będzie tworzyło aspekt właśnie do, do, do Urana, pod koniec znaku Panny, czyli on już, prawda, zmierza do, do tego, żeby, żeby z tego znaku wyjść, ostatniego letniego znaku. I tym takim, przy takim akompaniamencie to będzie się w bardzo ciekawy sposób, prawda, rozgrywało, przy akompaniamencie właśnie tych aspektów tego Słońca do tych planet właśnie tych transpersonalnych, czyli też tutaj będziemy musieli myśleć jakoś bardziej globalnie o, o sobie, o swoim miejscu, prawda, w świecie, o swoim miejscu też, no, w takim kontekście jakimś takim ogólno, prawda, społecznym, społeczno-gospodarczym, społeczno-ekonomicznym, społeczno-politycznym, że tutaj też się będą miały miejsce takie no, ważne, ważne zda- zdarzenia. Sam ten trygon Księżyca z Uranem jest oczywiście, to jest taki czas pobudzający, innowacyjny, jest dobry na podejmowanie jakichś takich no właśnie nowych decyzji, wyjścia z pewnego, z pewnego, z pewnych utartych kolejn, tu się mogą pootwierać, prawda, jakieś różne nowe okoliczności, okazje, szanse. Jest to czas na to, żeby jakoś zmodyfikować też swoje życie, głównie w tym takim kontekście, prawda, materialnym, bo jednak ten trygon zachodzi w znakach ziemskich, więc to jakby z kolei też może jakoś pozytywnie, prawda, oddziaływać na osoby w ogóle, które się urodziły pod tymi znakami, czyli też nie tylko panna, byk, ale także koziorożec, zwłaszcza z, z tej ostatniej dekady jakoś tego znaku, czyli te, ci wszyscy urodzeni spod tych znaków po powiedzmy piętnastym, prawda, jakoś danego miesiąca, po, po piętnastym dniu. I to jest ten właśnie trygon tego, tego Słońca z, z Uranem, otwierający jakoś i poszerzający nasze możliwości. No i potem mamy kolejny, kolejną, kolejny układ, kiedy Słońce tutaj pod sam właśnie koniec, pod sam koniec Panny będzie tworzyło opozycję do Neptuna. No i to uściśli jakby to, co tutaj miało miejsce właśnie w czasie tej pełni, czyli tu Słońce, prawda, utworzy opozycję do tego właśnie władcy mórz i oceanów. No to jest taki układ, znowu tutaj taki konflikt, prawda, między racjonalnością a jakimś tutaj takim, nie wiem, mistycyzmem. Czas trudny, to jest czwartek dwudziestego pierwszego, przepraszam, to jest sobota dwudziestego pierwszego, dwudziestego pierwszego września. Ten układ Urana ze Słońcem to jest czwartek dziewiętnastego, a tutaj dwudziestego pierwszego w sobotę jest opozycja właśnie Słońca z Neptunem, czas pomyłek, nieostrożności, w ogóle nieostrości, prawda, jakoś widzenia, czas, który może tutaj zaburzyć taką naszą tutaj równowagę, no i czas takiego no też popadania w jakąś iluzję, czy w jakieś nierealne oczekiwania, więc to jest dobry czas na wypoczynek, to jest dobry moment na to, żeby się oddać różnym rzeczom, że tak powiem, duchowo, mistyczno, filozoficzno, medytacyjno, modlitewnym i tak dalej, niż na przykład robić jakieś, jakieś rzeczy, po których spodziewalibyśmy się no, takiego twardego, prawda, jakiegoś w, mierzonego w takich konkretnych, takich konkretach, prawda, jakoś tutaj sukcesów. Więc to jest taki czas właśnie takiego, no, na takie jakby no właśnie płynięcie. W tym samym dniu, czyli też właśnie w sobotę dwudziestego pierwszego września, Merkury, który tutaj jest pod koniec, który tu jest w dwudziestym stopniu, w dwudziestym stopniu Panny, będzie tworzył kwadraturę do Jowisza. To są takie właśnie nadmierne oczekiwania i te, te układy jakby tutaj sobotnie, one się jakoś są takie, no właśnie jakoś uzupełniające się trochę, dlatego że tutaj ten Neptun do Słońca mówi o takim właśnie odpłynięciu, o takim odrealnieniu, a z kolei ten Merkury z Jowiszem jakoś pasuje też do tej, do, do tej kompozycji jakby tutaj planetarnej, do, do tej kon-, konfiguracji, ponieważ mówi po prostu o takim życzeniowym, nadmiarowym myśleniu i takim, takim no wyobrażeniu, że skoro coś jest do pomyślenia, to znaczy, że też jest i do zrobienia. Niekoniecznie tak to się sprawdza w rzeczywistości. Więc tu będziemy mieli jakiś taki problem z taką, z taką, prawda, rzeczywistą, realną oceną tego, co jest i, te, i tego, co nas otacza, więc lepiej po prostu tutaj nie, nie, nie działać z takim właśnie hura optymizmem i takim po, po, poczuciem właśnie, że wszystko, że wszystko jest możliwe. Chociaż w niedzielę dwudziestego drugiego właśnie września, kiedy słońce już będzie pod samiuteńki, prawda, tu koniec, koniec Panny i utworzy trygon do Plutona, no to to jest taki czas i to jest ten moment, kiedy dosłownie no tuż przed wejściem, prawda, tego słońca do znaku, do znaku wagi, więc no to jest, no, to jest ten czas tutaj, no, takiej reformy, prawda, jeszcze, że tu można coś jeszcze zrobić, zmienić, jeszcze wejść, prawda, tutaj w to, w to, w to nowe jakoś z taką, z taką właśnie, z, z takim nowym, z takim nowym jakoś tutaj nastawieniem. To jest horoskop nie tyle tego trygonu Słońca z Plutonem, który doda nam siły, odwagi, stanowczości i takiej, no, prawda, takiej konsolidacji jakoś tutaj energii, będzie temu sprzyjał, ale to jest, to jest dokładnie horoskop na wejście Słońca, na wejście Słońca w znak wagi, czyli ten rozpoczynamy tutaj tą nową właśnie porę roku, czyli właśnie jesień. No i tu się zaczyna, prawda, cały taki, no, taki kwartalny, prawda, jakoś tutaj nowy cykl. Ten ascendent, jak się go zrobi na Warszawę, on jest tak no, po prostu na przełomie, prawda, tutaj Strzelca i, i Koziorożca. Ten horoskop oczywiście trzeba by interpretować jakoś w odniesieniu też do tego horoskopu z kolei wejścia Słońca w znak Barana, czyli ten, który rozpoczyna cały, prawda, tutaj cykl, ale sam fakt, że tu Słońce wchodzi, prawda, jednak do nowej, do znaku, który rozpoczyna, do znaku kardynalnego, który rozpoczyna nową porę roku i samo to, że to będzie w znaku wagi, więc jakby część też naszej energii będzie jakoś przeniesiona, prawda, na relacje społeczne, towarzyskie, um, uczuciowe, partnerskie, szeroko rozumiane, że ta sfera teraz będzie jakoś tutaj szczególnie ważna, zwłaszcza że w dniu Słońca, znaczy, że w dniu wejścia Słońca w znak wagi, Wenus opuszcza właściwie ten znak wagi, no może nie w, nie w dniu, ale dosłownie następnego dnia, bo Wenus tu jest pod koniec właśnie znaku wagi, czyli Wenus wychodzi ze znaku wagi, a Słońce tam właśnie wchodzi. Z punktu widzenia astrologii tra- tradycyjnej Słońce w znaku wagi jest w tak zwanym upadku, prawda, ono jest tam no, jakoś no, osłabione, prawda, więc tu my, dlatego tu to nasze jakby ego i te, to nasze centrum, prawda, jakoś tutaj ta nasza jaźń, że tak powiem, że tak posługując się taką terminologią z psychologii głębi, no to, to ona będzie zależna, prawda, jakoś od relacji z innymi ludźmi i tu będziemy po prostu od tych, od tych innych, od tych całej, tej całej siatki, prawda, jakoś międzyludzkiej zależeć. No i ta Wenus właśnie tutaj, która, która w tym samym dniu, prawda, która tu wychodzi ze znaku, ze znaku wagi, no ona będzie tworzyła z kolei kwadraturę do Plutona. I to jest taki moment, kiedy no jeszcze ta Wenus to jest w ogóle w takim też dramatycznym trochę położeniu, bo ona jest w swoim znaku, a wchodzi do znaku swojego wygnania, więc zmienia tutaj się zupełnie, prawda, no jakość jakby tego, co, prawda, jakoś wenusjańskie i, te, i tego, co pokojowe i tego, co jakoś też takie stabilne tutaj w relacjach. I no przed tym wejściem, prawda, do znaku Skorpiona Wenus jeszcze utworzy kwadraturę do Plutona, czyli to zapowiada, prawda, też te takie, no jednak intensywność przeżyć, intensywność uczuć, też rodzaj pewnej takiej przemocy, która jest jakoś no, podszyta, prawda, też, nie wiem, miłością albo jakoś troską, więc to jest czas takiej głębokiej weryfikacji w ogóle też relacji jakoś tutaj międzyludzkich. Zresztą sama ta pełnia, która tu jest w środę, prawda, ona też, sam fakt, że jest po prostu opozycja Słońca z Księżycem, czyli, a tak jak tutaj powiedziałem już wcześniej, po, w połączeniu z tym zaćmieniem, to też jakoś wpływa na takie na taki pewien rodzaj no, konfliktu, prawda, jakoś tutaj interpersonalnych. A ta Wenus no, też pokazuje, że pewne relacje się będą musiały jakoś, nie wiem, skończyć, zakończyć, że to jest taki czas też jakoś tutaj no, podsumowań, ale też jakiś no, konfrontowania się z czymś, co jest no, od nas po prostu jakoś no, niezależne, czy też czy, czy tych sił, którym my jakoś tutaj podlegamy. Jest to oczywiście jakiś wskaźnik i manipulacji i takiej no, w, takiej właśnie opresyjności jakoś tutaj w relacjach i też takiej, prawda, jakoś intensywności przeżyć, ale być może z pewnymi rzeczami, które, na które my nie mamy wpływu, będziemy się musieli jakoś tutaj um, pogodzić. Potem ta Wenus w poniedziałek już dwudziestego trzeciego będzie wchodziła do znaku, do znaku Skorpiona, ale o tym już powiem za tydzień. I jeszcze dwa słowa na, na, na temat pustego kursu Księżyca, który w tym tygodniu będzie miał miejsce aż cztery razy, ale właściwie tylko ten pierwszy, szesnastego z poniedziałku, będzie miał jako taki, prawda, jakoś tutaj zna, zna, znaczenie, bo on będzie najdłuższy, czyli od godziny siódmej pięć do godziny jedenastej czterdzieści. Wtedy Księżyc będzie przechodził przez znak Wodnika i to jest taki moment, kiedy no, możemy się jakoś tutaj rozczarować jałowością różnych działań, które, gdzie my jesteśmy to jakoś nastawieni jakby na pracę w grupie, czy na pracę wokół jednoczenia się, prawda, wokół jakiegoś pomysłu. Więc to może się okazać takie tutaj no, jałowe. Potem właśnie o tej jedenastej czterdzieści Księżyc właśnie wchodzi do znaku Ryb, po to, żeby no już potem, prawda, w tą środę osiemnastego września no, znaleźć się w tej, prawda, pełni, w tym zaćmieniu. Więc to już też będzie ten taki moment, prawda, tutaj no, zmierzania jakby do, do tego. Środa osiemnastego września Księżyc będzie szedł pustym kursem, no dosłownie, prawda, ciut ponad dwadzieścia minut od godziny jedenastej cztery do jedenastej dwadzieścia pięć. Podobnie też krótko ten pusty kurs będzie miał miejsce dwudziestego września w piątek od godziny dziesiątej czterdzieści do godziny jedenastej zero cztery i potem dwudziestego drugiego września od dwunastej piętnaście do dwunastej dwadzieścia pięć, czyli wszystkie prawie te, te, te puste kursy Księżyca są no, króciutkie, prawda, i, ale jakoś tak się składa, że są dokładnie jakoś tak mniej więcej, prawda, w tych godzinach takich południowych i przedpołudniowych. I dwa słowa jeszcze na temat godzin spalonych, które w tym tygodniu wybiją dwa razy. osiemnastego września, czyli no właśnie dokładnie wtedy, kiedy jest nów Księżyca, wtedy, kiedy jest pełnia Księżyca, no właśnie połączona z tym zaćmieniem, czyli od godziny czwartej trzydzieści cztery przez te kolejne cztery godziny to będą najtrudniejsze. Ten taki czas, kiedy nie powinniśmy podejmować żadnych działań związanych takich no prawno-sądowych.
I potem, ale to te dwanaście godzin są tutaj takie no szczególnie, prawda, jakoś takie no trudne na tego typu działania. I potem jeszcze raz w sobotę od godziny dziewiątej, w sobotę dwudziestego pierwszego września od godziny dziewiątej dwadzieścia sześć do godziny dwudziestej pierwszej dwadzieścia sześć, przy czym znowu no te pierwsze cztery tutaj są takie szczególnie trudne i takie no, zagrażające jakby tym sprawom właśnie prawno-sądowo-ugodowym, prawda, i tak dalej, więc ale też takim no wojennym, gdzie my teraz będziemy się chcieli bić o coś, co nam się należy albo i nie. Bardzo Państwu dziękuję, wszystkiego dobrego i widzimy się za tydzień.